Lodówka GRUNDIG GQN21325XRN to urządzenie, które spełni oczekiwania wielu użytkowników. Zastosowane rozwiązania, w tym chociażby wbudowana kostkarka, a także efektowny design to tylko niektóre z zalet tego modelu. Szuflada z technologią FullFresh Plus powstała, by Twoje warzywa i owoce zachowywały świeżość na dłużej. Stała temperatura w połączeniu z wysokim poziomem wilgotności sprawiają, że umieszczone w szufladzie warzywa i owoce smakują doskonale i zdecydowanie dłużej. A przy tym zachowują witaminy i minerały. System Duo Cooling oznacza jeszcze lepszą świeżość Twojego jedzenia. Lodówka i zamrażarka są wyposażone w odrębne systemy chłodzenia, dzięki czemu możliwe jest m.in. uniknięcie przenikania się zapachów. Odrębne obiegi chłodu oznaczają również, że powietrze w lodówce jest odpowiednio wilgotne i produkty nie wysuszają się, a w zamrażarce suche, co pozwala uniknąć gromadzenia się szronu na ściankach. To nie tylko zwiększona higiena i świeżość dań, ale również oszczędność czasu. Możesz zapomnieć o konieczności częstego mycia półek w lodówce czy zamrażarce. Potrzebujesz dodatkowej przestrzeni? Komora Multizone to idealne rozwiązanie. Możesz elastycznie wybrać, jak rozkładasz przestrzeń w swojej lodówce. To miejsce do przechowywania żywności bądź napojów może stać się zamrażarką, lodówką bądź komorą zero. Dostosuj sposób funkcjonowania komory Multizone do Twoich aktualnych potrzeb. Lubisz pić napoje z kostkami lodu? Schłodzony drink czy sok to świetne rozwiązanie na upalny letni dzień. Dzięki wbudowanej kostkarce możesz zapomnieć o konieczności mrożenia kostek w osobnym pojemniku. To nie tylko oszczędność czasu, ale również przestrzeni w zamrażarce. Dostęp do świeżej, chłodnej wody pozwala zachować odpowiednie nawodnienie organizmu, które jest kluczowe dla jego prawidłowego funkcjonowania. Dzięki dystrybutorowi wody nie musisz kupować butelkowanej wody ani dodawać do napoju kostek lodu. Woda jest już odpowiednio schłodzona. Funkcjonalność to nie jedyna zaleta tej lodówki. Oprócz tego oferuje ona również elegancki, a zarazem uniwersalny design. Kolorystyka utrzymana w odcieniu łatwo komponującej się z innymi elementami czarnej stali to świetna opcja do większości. Lodówka GRUNDIG GQN21235XRN oferuje wiele rozwiązań, dzięki którym urządzenie może służyć Ci jeszcze lepiej. Świeżość żywności, a także wygoda użytkowania to jedne z najistotniejszych zalet tego modelu.